Planeta Energii uczy samodzielnej obserwacji, wyciągania wniosków, ale również pracy zespołowej, pokazując, jak ważne jest wspólne zaangażowanie na rzecz społeczności, w której na co dzień żyjemy. Panie nauczycielki ze szkoły podstawowej w Augustowie udowodniły, że warto rozmawiać z dziećmi o różnorodności biologicznej. Widząc zaangażowanie wyróżnionych uczniów, ale i całej szkolnej społeczności, jestem pewna, że zaprocentuje to w przyszłości lepszą ochroną przyrody na naszej planecie.
Planeta Energii w Augustowie to wygrana e, grupy Biedronki, Wężyki oraz klasy trzeciej B w konkursie Kraina Bioróżnorodności.
Zachęcamy wszystkie dzieci, nie tylko te starsze, ale też i młodsze, tak jak nasze zerówki, które też wzięły udział, poradziły sobie. Myślę, że to naprawdę niesamowita frajda dla dzieci.
Dziękujemy Planecie Energii za zauważenie naszych działań, również za udostępnienie materiałów, filmów, scenariuszy, z których mogłyśmy korzystać, inspirować się. Dziękujemy również rodzicom, że się zaangażowali do naszej współpracy i dzięki temu możemy budować naszą planetę i dbać o bioróżnorodność.
Jesteśmy w zwycięskiej szkole, tu dzieje się magia i tu dzieją się cuda, bo właśnie z kieszeni Mikołaja wyciągnęłam gwiezdny pył, który jest wykorzystywany przez dzieci do zdobienia szyszek. Są szczęśliwe, są uśmiechnięte, dobrze sobie na to zasłużyły, dlatego że zwyciężyły w programie Planeta Energii. A my tutaj przyjechaliśmy, jesteśmy bardzo dumni z tych dzieci, robimy wszystko, żeby one poczuły, że są ważne i że są mądre i że zmieniają ten świat najlepszy, na lepsze poprzez swoją świadomość.
Dzisiaj było całe mnóstwo zabawy, całe mnóstwo tworzenia, malowania. Dzieciaki miały okazję na przykład malować na ekologicznych, lnianych torbach. Całe mnóstwo ciekawych zwierząt, były rozdymki, jelenie. Dzięki temu dzieciaki będą mogły chodzić na zakupy z wielorazowymi torbami, co też bardzo chcieliśmy im przekazać jako jedną z tych ekologicznych rzeczy, która jest prosta, łatwa do zrobienia, no i daje nam takie poczucie sprawczości.
Dzieci w Augustowie dzisiaj bardzo mocno pracowały, zbudowały trochę karmników, budek dla ptaków, oczywiście takie karmidełka ze słonecznikiem dla sikorek. A wszystko dlatego, że te dzieci cudownie przygotowały się do programu Planeta Energii, zbudowały różnego rodzaju pomoce wręcz naukowe o wodzie. Te dzieci są cudowne.